Hej, jeśli interesujesz się naukami społecznymi, ciekawi Cię język polski lub chcesz rozwinąć się jako mówca i spróbować swoich sił w debatach oksfordzkich, to jest profil idealny dla Ciebie. Będziesz tu rozszerzać polski, wiedzę o społeczeństwie oraz geografię i to właśnie te przedmioty będą punktowane podczas rekrutacji. Będziesz mieć możliwość kontynuacji nauki języka angielskiego i do wyboru naukę języka francuskiego od podstaw lub kontynuację języka niemieckiego, jeśli uczyłeś się go wcześniej. Na W O S-ie dowiesz się między innymi jak działa państwo oraz ochrona prawna, jak świadomie korzystać z praw i wolności obywatelskich, co pomoże Ci w codziennym życiu. Dodatkowo nauczysz się tworzyć argumentację prawniczą oraz swobodne posługiwanie się tekstem prawa nie będzie dla Ciebie trudnością. Na profilu prawno-debatanckim nie może zabraknąć elementu debat. W planie lekcji znajdą się zajęcia z tego zakresu. Poznasz na nich sztukę retoryki i kulturę debaty. Dowiesz się również, jak skutecznie argumentować, co pomoże Ci swobodnie zabierać głos na forum. Ponadto planujemy udział w wielu turniejach, takich jak Mistrzostwa Polski Debat Oksfordzkich czy debaty po angielsku. Podczas roku szkolnego przewidziane są liczne wycieczki, na przykład wizyta w Najwyższej Izbie Kontroli czy regularne wycieczki do teatru, które połączone są z serią warsztatów. Skończenie klasy o profilu prawno-debatanckim daje szereg perspektyw. Po ukończeniu szkoły można aplikować na prawo, politologię, filozofię, socjologię, psychologię czy ekonomię, ale też na wiele innych kierunków. Mam nadzieję, że zobaczymy się we wrześniu. Do zobaczenia!